Witam Was, ja jestem Wiewióra i to jest zrobione na konkurs Madzi. Mm, jest to coś takiego. To jest, tutaj może to wybuchnąć, ale ja na razie nie chcę. Jak coś, to wam to dam na koniec filmiku, taki bonus jakby. No i co, tutaj jest coś takiego. To, o, to, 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 tego tu ma nie być. No. Dobrze. Tu są strzałeczki, tu są, tu jest elo, są takie jakby też strzałeczki, takie. Mm. Do, tam jest ten domek, to centrala taka. No i co? No to to by było na tyle. Ja może wam wrzucę na koniec wybuch tego wszystkiego. No to siema wszystkim. Okej, jednak wam dam ten wybuch na koniec. Ten piękny wybuch. No. No to tak wybuchło. To jest Madziu dla siebie zrobiony konkurs. Jak ty tam ogłosiłaś, to zacząłem do pracy. No to tak. Siema. A niech wygra najlepszy.